Chodzi mi mianowicie, panie Dobromirze, o pana sytuację związaną z klatką schodową. Ja nie wiem, o co panu tak naprawdę chodziło, dlaczego pan postanowił zagradzić tą klatkę schodową, która jest przestrzenią wspólną, swoimi rzeczami. Nie wiem, jest pan jakimś Januszem, który musi się pochwalić nowym telewizorem i wystawia karton. A nawet jeżeli by pan chciał pokazać absurdy przepisów europejskich, to po tym, co się wydarzyło, należałoby odwiedzić sąsiadów, kobiecie kupić, sąsiadkom kupić jakąś bombonierkę albo jakieś kwiaty, przeprosić za zaistniałą sytuację, powiedzieć, że chciał pan zorganizować jakiś performance, żeby pokazać, jak idiotyczne są przepisy. Panom, sąsiadom kupić jakąś butelkę alkoholu, czy nawet piwo Mensena. Byłaby to świetna reklama Konfederacji, ale pan postanowił się zachować jak